Dzień dobry, witajcie wszyscy. Eee, kolejny dzień. Piątek, piąteczek, piątunio. Spałem jak małe dziecko. Eee, w, na świeżym powietrzu, że tak powiem. E, uchylona klapa, było bardzo ciepło w nocy. Eee, poranek piękny, piękny wschód słońca, czyste niebo, bez zero wiatru. Tymczasem jesteśmy w górach, no i pogoda się diametralnie zmieniła. Jaki jest plan? Plan jest taki, że już spakowany po śniadanku, no i idę według mapy ee, czegoś poszukać. Ale słuchajcie, zanim e, wyjdę, to jeszcze wam krótko powiem. E, przepraszam za kompresor, znaczy za agregat, przyjechał Burger Van i, i mi tam szumi. Nie miał gdzie się rozstawić, kurczę, tylko tutaj. E, do czego zmierzam? <clears throat> Tak, po śniadaniu y, zmieniłem ustawienia w Noxie. No i chciałem sprawdzić, obszedłem dosłownie dookoła e, namiotu samochodu. siedem sygnałów, e, dwa śmieciowe A pięć. Spójrzcie na to. To tak szybciutko. E, siedem sygnałów, pięć, dwa śmieciowe, pięć, pięć e, w celu. Kawałek łuski, ołowiany czub, pocisk, George piąty, stateczek, halfpenny, <clears throat> guzik, guzik jak guzik, no i <laughs> słuchajcie, z samego rana George piąty, sixpence, half silver, tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. Także nie wiem, co myśleć, <clears throat> jeżeli, jeżeli tak, takie są pola, no to chyba muszę wziąć podwójny coin box. <laughs> Ok, nie przedłużam, ludzie się już rozeszli i na mnie również pora. Do zobaczenia, trzymajcie się przy pierwszym fajnym sygnale. A więc co? Pierwszy dołek. Nie, znowu nakłamałem. Drugi dołek. A z obozu Hondowóz jest tu. Poszedłem tam pod las. Niby jakiś tam zwany e, kamień, coś tam, coś tam. Ale zrobiła się pogoda świetna. Jestem za grubo ubrany, więc wróciłem e, łąkami od, tyl, od tyłu, że tak powiem, pola kampingowego. No i na polu kolejny sygnał kopnięty. Zobaczmy razem, jest w grudzie. Ha! Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jest monetka. Hmm, monetka. To, co było monetką.
George, Vicky, George. Nic na tym nie widać. Znaczy tutaj widać jakiś zarys czegoś, ale, ale nie jestem w stanie teraz powiedzieć. Może Vicky, może wy widzicie to lepiej. Albo George. No ale dobra, jest sygnał i to znowu na polu kampingowym, więc ja chyba po prostu jest tak duże, że zostanę tutaj i pochodzę sobie na luziku. Dobra, do następnego. Jak słychać, jak widać, wróciłem pod obóz przebrać się. Tam agregat nam przeszkadza, ale kolejny sygnał. Tutaj krążyłem rano. siedem sygnałów zrobiłem, czego, z czego pięć było w celu. No i tutaj w drodze powrotnej kolejny sygnał. Spróbujmy to ogarnąć na żywo. Pinpointer. Piękny, stały, krótki. Gdzieś tu. Słuchajcie, no i co? Mamy guzik militarny. Mamy guzik militarny. O, piękny. Piękny guziczek. Smok i lew. Uuu, ciekawe. Wy to widzicie na pewno lepiej. Ja tego już nie będę tarł. Czyli co? Plan się potwierdził. Rozbieram się, przebieram i zostaję na polu kampingowym. Na razie. Także, także do następnego. Ha, super. Brawo. Kolejny sygnał na polu kampingowym. I wnioskuję, że tu były jakieś działania, ćwiczenia może wojskowe, wojsko stacjonowało, coś takiego, bo z doła wyskakuje pani łyżeczka. E, więc byli tu ludzie, guziki wojskowe. Do tej pory już mam chyba pięć albo sześć łusek, których nie nagrywam, pokażę na podsumowaniu. No i teraz miedziana pani łyżeczka. Ma puncę, więc prawdopodobnie może da się odczytać rocznik. E, ja myślę, że to były lata czterdzieste, dlatego że wyszedł ten Ship Halfpenny stateczek, więc, więc to może być ten okres. Ale jak byli żołnierze, zgubili srebrną monetkę dzisiaj, którą znalazłem, więc może zgubili jakąś złotą obrączkę albo, albo coś innego. Dobra, nie, nie, ee, nie zastanawiam się, nie, nie gadam bez sensu, idę dalej.
Dzień dobry, witajcie. Dzień pierwszy, drugi, trzeci. Wyzwania. Eee, znowu piękna pogoda. Zapowiada się upał. Czapkę trzeba wziąć na głowę, żeby się łeb nie zagotował. Nie, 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 nie ze znajdek, nie, nie, po prostu od słońca. Eee, no i co? Ruszamy dzisiaj w teren, ale nie idę sam. Będziemy w grupie Polish Detecting Team z Pawłem zwanym Romanem. Już Wam pokazuję. Tak, Paweł zwany Romanem. Dzień, dzień dobry, Polish Detecting Team, Monika.
Dzień dobry, Walio.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Monika będzie tutaj się relaksować, a my idziemy, Paweł, co?
No idziemy szukać siekierek.
Idziemy szukać siekiery.
Wczoraj wyszły dwie siekierki z brązu i grot włóczni. No więc spróbujemy dzisiaj znaleźć trzecią.
Tak, i postaramy się wrócić z tarczą, nie na tarczy.
Tak jest.
Także tak, no i to co? Nie będę dalej zanudzał i widzimy się już w terenie. Spójrzcie na to. Czy nie warto mieć takie hobby? Jest przepięknie. O, jest i Paweł. A ja mam pierwszy dołek. Słuchajcie, ciarki mi trochę przechodzą po rękach. E, dobra, co widzicie? W zasadzie nic szczególnego, co? Z tej strony zarys jakiegoś pierścionka. Spójrzcie na to. Co sądzicie o tym?
Wow.
Mi się wydaje, że jest grubo. Paweł? Jakiś pomysł? Kawałek pierścienia? Góra?
Może być, bo to jest zaokrąglone z tej strony.
No właśnie.
Tak jakby w tą stronę szło i w drugą.
Dokładnie.
Tak jakby oczko. Ta góra od pierścionka. Może być.
Także tak to wygląda pierwszy sygnał. Oby to nie był ostatni przez dłuższy czas, na dłuższy czas. Także do następnego. Hej, po raz kolejny obeszliśmy starą farmę. Nie wiadomo z którego wieku, ale reno, renowacja odbyła się w którym, Paweł?
tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty.
tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty. No i Paweł melduje, że ma coś fajnego.
Właśnie wyszła jakaś monetka.
O skurczybyk.
Wygląda na sreberko.
Na pewno sreberko. Wow! Brawo ty! Młodawiki.
Także wyczyścimy.
Trzy peny. Przynajmniej tak obstawiam.
Takiej to jeszcze nie widziałem. Wiktoria, tak.
Tak.
Wiktoria, proszę Państwa.
Trójeczka.
Z tyłu standardowo kobitka na wózku.
Uuu, to takie nie...
Four, four pence.
Four pence. Wow!
No takiego to jeszcze nie widziałem na oczy.
Ty, to są te Monday Money chyba.
tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery.
Brawo ty. Pokaż jeszcze raz.
No.
Ale żeś panu strzelił teraz.
Dosłownie przed, tutaj, tutaj żeśmy stali i żeśmy radzili, gdzie idziemy, w którą stronę dalej. Popatrzcie na to, na piękności. Ale super.
No, to dzień zrobiony.
Brawo ty, żółwik. No i Polish Detecting Team zaczyna. Hmm. Oby rozkręcamy się tak, żeby to nie był zły omen.
Rozkręcamy się.
I spójrzcie jeszcze raz, no jest przepięknie. Przepięknie. Idziemy, wyradziliśmy, że idziemy w stronę kościoła, czyli tam. Może coś po drodze wyjdzie. Minęła chwila. Byliśmy tam, tam Paweł wyjął srebro. Zszedłem na dół i tutaj w dole jest, leży dokładnie tu. O, jeszcze nie czyszczone, jeszcze nie robione. Weź Paweł, bo na jedną rękę. Oczywiście nie mam uchwytu znowu. Może to jest kawałek od twojej. Nie, inna, inna dekoracja.
Nie, inna.
No super. Czyli zanim pójdziemy w stronę kościoła, pokręcimy się na tym polu, bo wow.
Ale coś ładne, ładna.
Wow. Piękności. Co to mogło być? Klamerka?
Mogła być klamerka.
Tak, jest ślad na pin. Dokładnie tu. No.
Bo ona mogła mieć te otwory co kawałek takie, taka, takie w formie zdobienia.
Tak, tak, tak. No to jest, jest, jest fajnie. Tak, tu jest ślad po pinie.
Ładna.
O, dokładnie tu. Tak się to prezentuje.
Czyli ćwiartka klamerki.
Siatka, klamy, fajne, super zdobienia.
Ładna.
No i brawo my. Okej.
Może coś wielkie żelazko też.
Po raz kolejny kręcimy się w tym kornerze. Paweł twierdzi, że ma fajny sygnał. Zobaczmy na żywo. Może nam się uda wyciągnąć coś fajnego. Chyba że wielkie żelazo, co?
No właśnie nie wiem.
No już właśnie jest jakiś pręt albo stary miecz.
Chyba tak.
Nie. Tak, to jest to. O.
A już się ucieszyłem.
No ale to jest, są prawdziwe realia kopania, więc nie ma czego żałować.
Bo nie dość, że wielki, to jeszcze półokrągły. Półokrągły kształt i przekłamuje sygnał.
Dokładnie tak. Dobra, idziemy dalej. Tym razem sygnał dla mnie. Tam poszedł Paweł sprawdzić wokół farmy. Głęboka dziura, strasznie głęboka. No i wyskoczył taki odważnik ołowiany. Prawdopodobnie, raczej na pewno odważnik. Coś od czegoś. Hm.
Od maszyny, od, no, jak do przędzenia materiału, trudno mi powiedzieć. Ale, ale fajne znalezisko, cieszy mnie to. Stary ołów, czyli jest dobrze. Do następnego. Zmieniliśmy miejscówę, całkiem na dół, kawałek cienia. No i Paweł znowu co zrobił?
Monek.
Jebaniutki. No jebaniutki.
Ciekawe tylko, czy jest ten w środku.
Na pewno jest, bo jest cały.
No, kulka.
Brawo ty. No przepiękny w całości. Skurczybyk. No i właśnie to jest Polish Detecting Team i Paweł zwany Romanem. Zawsze musi spierdolić człowiekowi humor, przepraszam. Dobra. Do następnego. My po pierwszej stacji, tam byliśmy pod drzewami, parę kroków. Paweł mówi, chodź co zobaczysz. No i zobaczcie.
Zobacz, ładna pieczątka.
Jest pani pieczątka.
Jest i monetka.
O, jest monetka, to i to będzie sreberko.
Wyciągamy monetkę. I proszę pana, to jest Jerzy Piąty.
Sixpence.
Sześć pensików. Rocznik trzydzieści cztery, tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty.
No i brawo ty. Podwójne srebro dla ciebie. A. Twój simplex zaczyna mnie wkurwiać. Żubol.
Mówiłem, zniszczona, no jeszcze maruć, kurwa, zniszczona.
No i słuchajcie.
Tylko dwa tysiące lat, zniszczona.
Eee, już wieczór, godzina dwudziesta pierwsza piętnaście, szesnaście.
Szczęście początkującego, mówiłem.
Słońce zaszło, upał minął. Wyszliśmy na taką łąkę. Się okazało, że ston, e, ston paszły. Tam jest jeden kamień, tu jest drugi, ja tu kopałem sygnał. I Paweł e, wyszedł również e, ze mną i przede wszystkim Monika. Monika wzięła wykrywacz pierwszy raz w ręce.
Pierwszy raz w życiu.
Pierwszy raz w życiu. Po, po wstępnej nauce. Coś mają.
No i zobacz co, kurde. Patrz. Rzymek, kurwa.
Chyba sobie jaja robicie. Ty, ja cię pierdolę. Pokaż, poważnie?
Rzymka mam, no patrz, panie. Ja sobie nie robię wcale.
O kurwa.
Kurwa, Rzymka ma. Czyli jednak teoria z fortem na wzgórzu to może być prawda.
I teoria e, beginnera.
Kurwa. Teoria robi się praktyką.
Ty. Ja cię pierdzielę. Co to jest?
Rozjebała system kobieta.
Ty, no weź. Ty, a o czym żeśmy przed chwilą rozmawiali? No jest Rzym, no jest Rzym.
Jest Rzym.
Monika, normalnie żółwik.
Szacun, żółwik.
Proszę bardzo, oddaję.
Twoja pierwsza znajdka.
Pie- to musi być w ramce.
To pójdzie do ramki.
Ja, dobrze.
Szok, ty. Ja jestem w szoku. Słuchajcie, patrzcie na trawę, jaka jest wysoka. To jest w ogóle
No bardzo.
ciężko się chodzi.
No ale wiesz, Deus robi swoje, kurde.
No i... No już nie reklamuj dziadostwa.
Pierwszy spacer z, pierwszy, pierwszy, pierwszy spacer z dziadostwem, prawda?
Dziad, dziadostwa nie reklamuj, no.
No nie to co Simplex, ale no.
O, here we go.
Bo się zamieniłam.
Dobra, ja się wyłączam, bo ja mam swojego Noxa tam i idę sobie kopnąć sygnał.
<laughs> Może ty też coś tam znajdziesz.
Oby.
Łeb jakiś jest, ale kurwa, no.
Czyli co?
Ciężko.
Stan, stan dupy nie urywa, no ale na pewno Rzymek, kurwa, bo łeb jest taki, głowa jest, no i to jakiś taki ten większy Rzymek, ciężki.
Dzień się nie skończył? No nie, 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 no jest, jest. Wielkość, ciężar, głowa. Hmm. Także tak to wygląda. Yy, ominęliśmy zachód słońca, ale nie ominęliśmy Rzyma. Znaczy ona nie minęła Rzyma. Dobra, trzymajcie się i do następnego sygnału.